Churcha. Go, go. Strzelać, ludziska, strzelać. Strzelać, moi amerykańscy towarzysze. Kurde, ktoś tam granata rzucił. Szkoda tylko, że ja nie mam tych granatów. Trzeba było sobie zostawić jednego na pamiątkę i bym tutaj miał ich trochę więcej. No, są granaty. Jak się skrył, nie? F dziewięć. No, co Niemiec? Co Niemiec? No. Nie ma takiego bicia. Ja zabiję, wy zabijacie mi towarzyszy, ja zabijam was. Opanować kościół jest, dobra.
All right, men, good so far. eleventh Armored's coming in now. As soon as they get here...
Dobra. Wow.
Get up to that bell tower and take out their anti-tank crew.
Wow. Wow. No snajperka, ale mamy lepszą. Amerykańską, ja nie będę korzystał z niemieckiej. Dobra, musimy rozwalać. Au. Takich kolesi. Musimy rozwalać ich, bo biegną. Chcą rozwalić nasze czołgi. Dobra. Przeładowujemy. O. K jest jakiś z bazuką. Wow. Już chciał strzelać. Jeszcze tylko takich czterech z bazuczką. I to powiedzmy, że... Auć. Dwóch. Ała, to trochę bolało. Kto we mnie wali? Chyba ten koleś z bazuczką, co? Wow. Aha, tamten jest najgorszy koleś. Wow. Dobra, zabiję cię z Gewehra, koleś. Nie będę się z tobą pierdzielił tam. Nie! Już ostatni został, nie? Szybko. Szukać ostatniego takiego. Gdzie taki jeden jest?
Gdzie? Co no? Co do... Fuck, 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 fuck. Nie, nie teraz. Ja, ale udało się. Oh, udało się. Już się wystraszyłem, że znowu się nie uda. O Jezus. Wybaczcie mi za to, za te dedy. Wybaczycie mi za te dedy. Czy za te niepowodzenia. Oby. Dobra, lecimy. Ale się zacząłem denerwować już. Możemy tam wyjść? Możemy wyjść, ale nie idę. Dobra, lecimy. Uwielbiam tę misję z Call of Duty United Offensive. Call of Duty, ja powiedziałem Call? Call of Duty, już nie będę się mylił. Hop. Uuu.
Take your squad and go nail that tiger. I don't care what it takes, just get it done, understood?
Kto to powiedział? Co on? Czy czy zyskać polej? Trzeba by pierw pobawić się tam w snajpera. No jeszcze dym, dymne rzucają, pięknie. Au. Fuck. Tak, to jest najbardziej mój nieulubiony moment. Znaczy, trudny moment. Jak dla mnie. Pokampimy się trochę. O. Stellen kein Grenade! Leć, Stellen kein Grenade! O kurde. Ah, piękny shot. Też piękny shot. Piękny shot. Lećcie, moi towarzysze. Amerykańscy towarzysze. Shot. Wow. Jest! Trzeba by sobie skądś dymne wyczasnąć. Wow.
O! Padnij. Pff, ja jestem szczery, nie? Dobra, teraz jeszcze nasi lecą. Ej, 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 ej. Musimy tam po pomału osłaniać naszych. Zostawić jednego granata. Au. Chyba ktoś mi tutaj rzucił takiego granata. Stój, się śpieszysz. Przesuwa, no. Dobra, jesteśmy coraz bliżej. O, ale teraz podbugowane było jakieś. Kurde. Lecimy teraz do, traktor, do traktora. Już nie będzie zbytnich problemów. Wow! Yy, co to było? On czołg we mnie strzelił, czy co? O, co teraz było niespodziewany ruch. Kurde. Kurde, nie mogę trafić. A, zapomniałem, że shift to jest bash. Padnij. Już, dobra. Trzeba było tu gdzieś znaleźć brońkę. Szybko, szukam jakiejś broni, nie Gewehra koniecznie, znaczy w ogóle nie Gewehra. Jakiejś szybkostrzelnej broni. Szybko. O, dobra. O, M P czterdzieści cztery sobie weźmiemy i będziemy w następnej mieli, w następnej misji będziemy mieli max amunicji do niej.
Tylko musimy oczywiście mieć trochę więcej. Musimy mieć max w magazynku. Ej! Chamstwo. Chamstwo. Strzelałeś z tej broni, nie kłam. No, do kapitana Foleja. Jestem, cześć.
Great job, guys. I'm real proud of all of you.
Nie mogę się ruszać. Nie mogę się ruszać!
That dinner I promised will have to wait, but I want you to know I'm good for it.
Mm.
Get some rest now. You're gonna need it. We've been called up to Noville next.
Mm. Nigdy nie byłem orędownikiem wojny, chyba że służyłem na pokojowi. Ulysses S. Grant. Zakończyliśmy misję Foy. Tak, zakończyliśmy misję Foy. No, to był koniec tej misji. A ja zapraszam do moich innych poradników, filmików Let's Play. A wy komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. I do zobaczenia w następnej części Let's Play Call of Duty United Offensive. Na razie.